Pytają o Ciebie. Tak było w ciągu tych lat, odkąd zostałem wezwany ze stolicy świętego Stanisława w Krakowie na stolicę świętego Piotra w Rzymie. W ciągu tych lat gromadziliśmy się razem z Matką Chrystusa na modlitwę, zwłaszcza na Anioł Pański. Dziękuję za to moim rodakom. I dziękuję Tobie, Matko, Pani Jasnogórska, która byłaś z nami w tej modlitwie nawet poprzez setki kilometrów geograficznej odległości. Byłaś z nami, Pani Jasnogórska, jako niewiasta, która depcze głowę węża swoim fiat przy zwiastowaniu i pod krzyżem. Któż jest Matką Chrystusa? Którzy są Jego braćmi? Sam Jezus odpowiada: kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. To się nade wszystko do Ciebie odnosi, Matko Odkupiciela. Ty najdoskonalej spełniłaś wolę Bożą, najdoskonalej ją wypełniasz. Pomóż nam, zgromadzonym tutaj w Warszawie, pomóż nam wypełniać tę samą wolę Boga, który jest miłością. Oto Matka Twoja. Te same słowa wypowiedział Chrystus sam z wysokości krzyża na Golgocie. Skierował je do człowieka, do swego ucznia Jana. Skierował je do każdego człowieka. Oto Matka Twoja. Są to słowa o Maryi. Są to słowa o matce, o kobiecie. Odnoszą się pośrednio do każdej matki, do każdej kobiety. Te słowa odnoszą się do wszystkich naszych matek na ziemi polskiej. Odnoszą się do wszystkich polskich kobiet. Ileż im zawdzięcza naród, każda rodzina i cały naród. To one okazały się siłą nie do pokonania dla zaborców w ubiegłym stuleciu. To one bez oręża wywalczyły naszą niepodległość. Sami wrogowie dawali temu świadectwo. Co się stało z macierzyństwem polskich kobiet w tym stuleciu, w doświadczeniach okresu, który minął? Tak, okres minął, ale skutki trwają. Są to także skutki destrukcyjne. Kto za nie ponosi odpowiedzialność?
Wielu jest odpowiedzialnych. Za grzechem kobiety stoi zwykle mężczyzna, bo często w momencie, kiedy ona szczególnie potrzebuje z jego strony otuchy i pomocy, on egoistycznie pozostawia ją samą sobie, albo nawet popycha ją do tego grzechu, który później będzie stanowił ciężki wyrzut sumienia na całe jej życie. Jego odpowiedzialność ukrywa się w jej winie, w obciążeniu jej sumienia. Nie brak takich, którzy chcieliby przedłużenia tego stanu, utrwalenia go jako czegoś normalnego i uprawnionego. Oto matka Twoja. Z wysokości krzyża wypowiedziałeś te słowa, Chryste, Synu Boży, do każdego z nas, do wszystkich Polek i Polaków w ciągu tylu pokoleń, do nas współczesnych również. Oto matka. Wiemy, że jesteś, Matko. Nie przestajesz być z nami, pomimo naszych słabości i grzechów, pomimo straszliwych nieraz win. Pomóż nam odbudować polską rodzinę, jako święte sakramentalne przymierze osób, jako ostoję pokoleń. Niech ta rodzina będzie prawdziwym środowiskiem miłości i życia, prawdziwym, odpowiedzialnym. Niech będzie pierwszą szkołą wielkiego przykazania miłości, tej miłości, która cierpliwa jest, łaskawa jest, która nie szuka swego, nie pamięta złego, która współweseli się z prawdą.